Cześć, witajcie! Zapraszam Was na recenzję tegorocznego flagowca Xiaomi, czyli Xiaomi piętnaście. To bardzo fajny, kompaktowy telefonik, a zacznę oczywiście od spoilera. Nie, moi drodzy, w tym roku aparaty we flagowym Xiaomi wcale nie parują, chociaż bardzo starałem się, aby zaparowały. A teraz po kolei do rzeczy. Zacznę od tego, że jest to jeden z najmniejszych smartfonów na rynku. Może nie ultrakompaktowy, ale rzeczywiście naprawdę mały, mocny konkurent dla najmniejszego Pixela czy dla iPhone'a szesnaście albo szesnaście e. Jeżeli chodzi o kompaktowość, absolutny top. Jeżeli chodzi o wykonanie, również mamy topkę. Obudowa jest szczelna w klasie I P sześćdziesiąt osiem, ma metalową ramkę i matowe wykończenie. Jest też oczywiście wersja błyszcząca Liquid Silver, ale mnie akurat przypadła wersja jasno-zielona. Całkiem ładna. Tył prawie w ogóle nie zbiera śladów paluchów. Front oczywiście trochę bardziej, ale też nie ma tragedii, podobnie jak w przypadku ramki aparatów fotograficznych, a telefon możemy chronić już od samego początku. Po wyjęciu z pudełka zobaczymy, że na ekranie jest naklejona taka podstawowa, niekoniecznie trwała folia ochronna, a tył i boki możemy osłonić dołączonym do zestawu pokrowcem. Pod adresem ergonomii nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Ten telefon wręcz jest dla mnie za mały, ale dla tych, którzy mają mniejsze dłonie, będzie idealny. Przyciski są tam, gdzie trzeba. Czytnik linii papilarnych również położony jest idealnie i działa równie dobrze. Bezproblemowo, szybko i dosyć pewnie. Bardzo rzadko zdarza się błędny odczyt, a jeżeli ktoś nie lubi podekranowych czytników linii papilarnych, zawsze może sięgnąć do rozpoznawania twarzy opartego o przedni aparat. Nie jest to tak pewne zabezpieczenie jak czytnik, no ale jeżeli ktoś woli, to czemuż by nie. Także całkiem nieźle działa. Całkiem nieźle spisuje się również wyświetlacz tego smartfona. To AMOLEDowa matryca z technologią L T P O, odświeżaniem regulowanym w zakresie do stu dwudziestu herców. Można oczywiście sobie ustawić na sztywno, ale można to powierzyć automatyce. Ekran ma wysoką rozdzielczość dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt na tysiąc dwieście pikseli i bardzo fajne, nasycone kolory. Bardzo dobrze spisuje się w słoneczne dni, a jak sobie odpowiednio skonfigurujemy opcję ochrony wzroku, to po zmroku nas nie zmęczy. Nie zmęczy nas również działanie układu dbającego automatycznie o jasność wyświetlacza. Działa w punkt i nawet całkiem sprawnie i szybko dostosowuje się do panujących wokół nas warunków. Kąty czytelności, kontrast są tu po prostu perfekcyjne, nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Da się również polubić nowa, odświeżona odsłona Always on Display, ciągle niestety u Xiaomi niezręcznie nazywanego zawsze na ekranie. Teraz możemy oglądać przyciemnioną tapetę z dużym zegarem, no trochę na wzór iPhone'a można powiedzieć, ale można wrócić do dawnego wyglądu po prostu z samym zegarem tylko. Always on Display może sobie działać na kilka sposobów i to jest pierwszy sygnał, że nakładka Xiaomi niezmiennie dostarcza nam bardzo szerokich możliwości personalizacyjnych. Za co można polubić HyperOS-a? No właśnie między innymi za to, że daje bardzo szerokie możliwości dostosowania wyglądu interfejsu do naszych potrzeb i upodobań. Możemy sobie zmienić wszystko, całe motywy ekranowe, od kroju ikon, poprzez ich rozmiar i tak dalej, i tak dalej. Można sobie tu podłubać. Natomiast to, czego ja w nakładce Xiaomi nie lubię, to nadmiar moim zdaniem dodatkowych aplikacji. Pogrzyba nam kilka sklepów, pogrzyba nam trzy przeglądarki internetowe. Zawsze przy Xiaomi irytuję się, kiedy muszę telefon dostosować do moich oczekiwań. Muszę po prostu pousuwać te zbędne apki, no i Was też to chyba czeka. Na pocieszenie powiem Wam, że ani razu nie wyświetliła mi się żadna reklama, więc chyba tutaj to akurat poprawiono. Sama nakładka jest przyjazna, przejrzysta, dosyć dobrze przemyślana i gdyby nie ten nadmiar preinstalowanych pierdółek, to byłaby po prostu świetną nakładką. Ale tak czy siak HyperOS daje się polubić, a każdy, kto już kiedykolwiek miał do czynienia ze smartfonem na Androidzie, tutaj odnajdzie się bez problemu. Jak to wszystko pracuje? Moi drodzy, całkiem fajnie. Jest tutaj Snapdragon osiem Elite, czyli najmocniejszy obecnie procesor na rynku, szybkie pamięci, no powinno to działać pięknie i w zasadzie tak jest. Przez większość czasu działa pięknie. Ten telefon na pewno nie będzie się ciął nawet przy wymagających grach. Ma aż nadmiar mocy. Niestety, z racji prawdopodobnie swoich yy, skąpych wymiarów, jest też niezłym grzejnikiem. Podczas benchmarków i podczas grania też, i podczas filmowania również, smartfon ten potrafił się naprawdę solidnie nagrzać. Naprawdę solidnie, do tego stopnia, że niektóre benchmarki przerywały działanie, a telefon wyświetlał ostrzeżenie o przegrzaniu się. Co za tym idzie? Zauważymy też bardzo wyraźny i odczuwalny niestety throttling. Oczywiście on się pojawi dopiero przy znaczącym wzroście temperatury. Niemniej pojawi się i może niektórym użytkownikom, szczególnie graczom, dać w kość. Jak przystało na smartfon z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nie mogło tutaj zabraknąć funkcji opartych o sztuczną inteligencję, czyli A I. No i mamy tutaj pełen pakiet tych funkcji, szczególnie w odniesieniu do fotografii. Mamy oczywiście inteligentną gumkę, mamy rozszerzenie kadru, mamy nawet bardzo fajne, to ucieszy tych wszystkich fotografujących przez okna, usuwanie refleksów powodowanych przez szyby. I powiem Wam, że nawet to całkiem nieźle działa. To oczywiście nie wszystkie funkcje A I, ale ci, którzy znają ten kanał, wiedzą, że ja akurat A I-em się szczególnie nie ekscytuję, zatem na razie kończymy i biegniemy do funkcji komunikacyjnych. A te, no cóż, wszystko na poziomie. Mamy tu Wi-Fi siedem, mamy Bluetooth sześć zero, mamy Dual SIM oczywiście z funkcją eSIM również. Czyli wszystkie potrzebne i najnowocześniejsze w danym momencie moduły łączności tutaj mamy i telefon bardzo dobrze radzi sobie nawet w miejscach o trudniejszym zasięgu. Sprawdziłem i jest naprawdę ok. Również ok jest po prostu jakość połączeń. Nikt nie narzekał, że mnie źle słychać. Ja wszystkich słyszałem bardzo dobrze. Może czasem warto nawet przyciszyć telefon, bo słychać naszego rozmówcę za głośno wokół nas, ale to raczej zaleta niż wada, bo w gwarnym otoczeniu będziemy mieli komfort rozmowy. Pod względem jakości połączeń jest jak najbardziej ok.
Całkiem ok są również głośniki. Oczywiście są stereofoniczne. Nie jest to co prawda taka pełna, równomierna stereofonia, bo wiadomo, dolny głośnik może więcej, ale generalnie głośniki brzmią bardzo fajnie. Zarówno tony wysokie, jak i niskie są podawane w odpowiedniej dawce. Grają te głośniki po prostu bardzo przyjemnie dla ucha, a zatem głośniki również są bardzo dobre. Oczywiście mogłyby być jeszcze trochę głośniejsze, wcale bym się nie obraził. A jak jest z baterią? Mamy tutaj ogniwo krzemowo-węglowe, czyli mamy większą pojemność baterii mimo niewielkich rozmiarów smartfona. Bateria ma pojemność pięć tysięcy dwieście czterdzieści miliamperogodzin, jest zatem większa niż w poprzednim modelu, ale niestety trochę mniejsza niż w piętnastce, którą można kupić w Chinach. Tam jest pięć tysięcy czterysta. Mimo tego, że w Europie dostaliśmy mniejszą baterię, na akumulator raczej narzekać nie mogę. Bez problemu ten smartfon wytrzymuje cały dzień, bez żadnego wysiłku i bez kompromisów związanych z oszczędzaniem energii. Przy normalnym użytkowaniu to nawet te dwa dni jest w stanie pociągnąć bez konieczności ładowania, co jest całkiem dobrą cechą i zaskakująco dobrym rezultatem, zważywszy na wymiary samego smartfona. Spodziewalibyśmy się przecież małej baterii. Do tego mamy fajne, bo dziewięćdziesięciowatowe ładowanie. Niestety ładowarkę musimy sobie kupić osobno. Pudełko choć grube, wcale jej nie skrywa niestety. I o ile trafimy na odpowiednią ładowarkę, napełnienie akumulatora powinno zająć w granicach czterdziestu minut. Jest też pięćdziesięciowatowa indukcja, znów pod warunkiem, że macie odpowiednią ładowarkę, najlepiej od Xiaomi, i ładowanie zwrotne, dziesięciowatowe, czyli można sobie doładować słuchaweczki czy smartwatcha także z powodzeniem. Ogólnie rzecz biorąc, z baterii też można być zadowolonym, zważywszy, że telefon jest stosunkowo niewielki i producent na pewno sporo się nagimnastykował, żeby tamte ponad pięć tysięcy miliamperogodzin w środku upchnąć. No i przechodzimy do fotografii. I powtórzę, tu aparaty nie parują w odróżnieniu od ubiegłorocznego flagowca. Serio, testowałem, nie tylko ja, cała nasza branżunia testowała i raczej nikt nie mówił, żeby obiektywy zaparowały, czyli jest zupełnie dobrze. A co my w tej ramce fotograficznej znajdziemy, moi kochani? Główny pięćdziesięciomegapikselowy aparat z bardzo dobrą przysłoną jeden sześćdziesiąt dwa, optyczną stabilizacją obrazu i ekwiwalentem ogniskowej dwadzieścia trzy milimetry. Kolejny aparat również jest pięćdziesięciomegapikselowy, również z optyczną stabilizacją obrazu, przysłoną dwa zero i ogniskową sześćdziesiąt milimetrów, co przekłada się mniej więcej na dwa i pół krotne przybliżenie bezstratne. Do tego mamy jeszcze pięćdziesięciomegapikselowy, co za niespodzianka, aparat szerokokątny o przysłonie dwa dwa i polu widzenia stu piętnastu stopni. Komplet dopełnia trzydziestodwumegapikselowy aparat do selfie, znowu z przysłoną dwa zero. Jak to wszystko fotografuje? Co za niespodzianka, zdjęcia są na naprawdę dobrym poziomie, nie ma na co narzekać. Oczywiście wiadomo, sporo tutaj dokłada też A I i udział sztucznej inteligencji zauważymy między innymi chociażby w bardzo fajnej plastyce zdjęć. Bardzo ładnie czasem rozmywa się tło, nawet bez trybu portretowego i podobnie trzeba pochwalić również działanie H D R.
Zdjęcia są szczegółowe, wyraźne, czytelne i co najważniejsze, nie widać już bardzo dużych różnic pomiędzy obiektywami, aczkolwiek wciąż bez trudu dostrzeżemy, którym obiektywem jakie zdjęcie zostało wykonane. Niemniej ta różnica jest stosunkowo niewielka. Fotografując po zmroku, tryb nocny w zasadzie włączy nam się automatycznie, automatycznie wydłuży czas naświetlania, co zaowocuje również bardzo przyjemnymi w odbiorze zdjęciami. I tu nawet śmiało można sięgnąć po pozostałe dwa aparaty, czyli szerokokątny i tele. One również dają sobie całkiem dobrze radę w nocy. Moim zdaniem chyba w sumie szerokokątny wypada w tej chwili najsłabiej. Niemniej nadal to najsłabiej to jest całkiem dobry poziom. Jeżeli chodzi o zoomowanie, no to wiadomka. To proponowane na ekranie dwa i sześć razy albo dwa razy wychodzi całkiem dobrze, a im dalej, tym gorzej, ale to jest normalne i później, kiedy do głosu dochodzi już zoom cyfrowy i rozciąganie pikseli, no to niestety tracimy mocno na jakości i znowu powtórzę, raczej unikajmy tych maksymalnych krotności zoomu, nie dajmy się złapać na te cyferki. Taki realnie użyteczny do oglądania zoom to jest do dziesięciu razy i zdjęcia wykonane z przybliżeniem do dziesięciu razy okażą się w sumie całkiem fajne. Telefon pozwala również na zrobienie bardzo ładnych zdjęć makro. Odległość, z jaką łapie makro, to niestety dziesięć centymetrów, więc musimy się odzwyczaić od podchodzenia z aparatem tuż do samego obiektu, ale w momencie, jak już telefon złapie ostrość, no to zdjęcia makro wyjdą naprawdę świetnie. Bardzo mi się podobają, szczególnie właśnie znowu wrócę do plastyki tła. Jest ona po prostu miła dla oka. No i selfiaczki. Tutaj w zasadzie nic dodać, nic ująć, jest bardzo dobrze. H D R dobrze poprawia tło za nami, jeżeli jest zbyt jasne. Koloryt skóry jest oddawany dosyć naturalnie. Jest oczywiście upiększanie, jeżeli by ktoś lubił. Także z selfiaków również spokojnie będziecie zadowoleni. Będziecie też zadowoleni z jakości filmów. Ta także jest bardzo dobra. Stabilizacja pracuje nader fajnie. Filmy są płynne, wyraźne, z niezłym dźwiękiem, tylko trzeba uważać, żeby mikrofonu dłonią nie przysłonić, bo wówczas robi się takie dziwne echo. Głównym aparatem możemy nagrywać nawet w osiem K w trzydziestu klatkach albo w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach. Przed nim niestety nie ma osiem K, jest tylko cztery K w sześćdziesięciu klatkach. No, nadal dobrze, prawda? Aparat pozwala na przełączanie się pomiędzy tylnymi obiektywami bez przerywania zapisu. Niestety zabrakło tej opcji przy przełączeniu się na aparat przedni. Żeby nagrywać selfiaki, no niestety trzeba zatrzymać zapis. Ale to w sumie nieduży drobiazg, podobnie jak to, że aparat czasem trochę zbyt powolnie reaguje na zmianę ekspozycji na planie i przez sekundę obraz może być albo za jasny, albo za ciemny. To się zdarza niezwykle rzadko, niemniej jednak zdarza się i dlatego Wam o tym wspominam. Aplikacja aparatu tradycyjnie już dla Xiaomi jest prosta, przejrzysta i czytelna. Co ważne, tryby fotograficzne możemy sobie uszeregować tak, jak sobie życzymy. Jedynym błędem, który Xiaomi notorycznie popełnia, jest schowanie trybu makro w innym miejscu niż pozostałe tryby fotografowania. To akurat jest trochę bez sensu i to moim zdaniem powinni w końcu poprawić. A zatem wyszło na to, że smartfon prawie idealny, bo kompaktowy, a jednak flagowy w każdym praktycznie aspekcie. Na co narzekam?
Na przegrzewanie się. Niestety są scenariusze, kiedy ten smartfon jest zdecydowanie za ciepły i zaczyna trotlować. Narzekam na to, że nie mogę się przełączyć bez przerywania zapisu wideo na aparat przedni. Głośniki mogłyby być odrobinkę jeszcze głośniejsze, ale w sumie to grają całkiem dobrze. A na pojemność baterii również nie będę narzekał, bo jest zaskakująco duża jak na gabaryty tego telefonu. Czyli wyszło bardzo w tym roku dobrze, bo przypomnę, obiektywy nie parują. Xiaomi piętnaście cieszy płaskim, bardzo fajnym wyświetlaczem, cieszy bardzo dobrą jakość zdjęć, całkiem rozsądnym czasem pracy bez ładowania i całkiem sympatyczną, choć niezmiernie przeładowaną dodatkowymi aplikacjami nakładkę interfejsową HyperOS. Niniejszym smartfon ten rekomenduję wszystkim, którzy poszukują modelu o niewielkich wymiarach. Jako konkurencja powiedziałem na wstępie. Najmniejszy Pixel osiem lub dziewięć a, najmniejsze iPhony, czyli szesnaście E albo szesnaście i to w zasadzie tyle, co mamy na rynku z tak niewielkich telefonów. Producent życzy sobie za ten model cztery tysiące dwieście, ale grzebiąc w internecie znalazłem już ofertę za niecałe trzy tysiące sześćset złotych, czyli tanieje. Zatem, jeżeli ktoś szuka kompaktowego smartfona z Androidem na pokładzie, musi zastanowić się, czy woli Xiaomi z przeładowaną nakładką i świetnymi aparatami fotograficznymi, czy raczej woli czystą surowość Pixela. I z tą rozterką na razie Was zostawię, żegnając się, dziękując za oglądanie i zapraszając na kolejne filmy. Do zobaczenia, cześć!